Witam Was serdecznie po przerwie zimowej. Wracamy do rozgrywek ligowych, a więc wraca i studio przedmeczowe, Studio Hetmańska sześćdziesiąt dziewięć. Ze mną niezmiennie Łukasz Szczepanik. Cześć, Łukaszu.
Cześć Miłosz i tradycyjnie również niezmiennie witam wszystkich naszych widzów.
Można powiedzieć, że tradycyjne pytanie mam do Ciebie na, na dzień dobry, po tym jak wracamy po jakiejś dłuższej przerwie. Zdążyłeś się stęsknić za rozgrywkami ligowymi?
No troszkę tak, muszę przyznać, że już pod koniec ubiegłej rundy w grudniu to tak naprawdę w pewien sposób, nie powiem, że oczekiwałem końcowego gwizdka, jeśli chodzi o całą pierwszą część sezonu, ale w pewien sposób już tak sobie pomyślałem, że już może warto faktycznie zrobić sobie przerwę, już tej piłki jest i tak przesyt taki całkowity, jeśli chodzi o poprzednią część sezonu, jeszcze również biorąc pod uwagę te tematy, którymi się zajmuję w redakcji, no ale z początkiem tego roku, gdy już tak naprawdę rozpoczął się luty, to już szczerze powiedziawszy wyczekuję tej pierwszej kolejki i bardzo dobrze, że już w ten weekend będzie ona dana nam wszystkim kibicom do obejrzenia, do śledzenia, także bardzo fajnie.
A już tak z perspektywy czasu, tak bardzo pokrótce, jak z Twojej perspektywy wyglądała tamta runda jesienna w wykonaniu Stali Rzeszów?
No początek
Bo pewnie podsumowywałeś to sobie nieraz.
Tak, podsumowałem sobie nieraz i, i muszę przyznać, że nie spodziewałem się po tak fantastycznym początku, że jednak stalowcy wylądują mimo wszystko poza szóstką.
Mhm.
Tak naprawdę może zbyt hura optymistycznie zakładałem, że biorąc pod uwagę zwycięstwa z Arką Gdynia, czy, czy, czy zmienią dzieło Legnica, prawda, którą będziemy teraz omawiać, że pokonanie takich rywali, kandydatów do awansu, no z pewnością Stali Rzeszów po pierwszej części sezonu da miejsce w upragnionej szóstce.
Mhm.
Tak się niestety nie stało. No okej, mógłbym przewidywać, że może gdzieś będzie ta siódma lokata z niewielką przewagą do strefy barażowej, natomiast sześciu punktów straty na pewno się nie spodziewałem po tak dobrym początku i mimo wszystko troszeczkę jestem zawiedziony słabszą końcówką. Nawet pamiętam, jak z Grześkiem Nalepą, myślę, że znanym w większości tutaj wszystkim kibicom, byłym trenerem golkiperów, rozmawialiśmy po piątej, szóstej czy siódmej kolejce, to, to byłem właśnie przekonany w rozmowie z nim, że jak dla mnie Stal no teraz na pewno znajdzie się w tej szóstce.
Mhm.
Grzesiek troszeczkę patrzył na to bardziej sceptycznie, bardziej okiem doświadczonym i on akurat mówił co innego, że, że raczej tak prawdopodobnie nie będzie, nie ze względu, że nie, nie kibicował stalowcom, tylko po prostu biorąc pod uwagę jego doświadczenie i ogląd całej ligi.
Mhm.
Okazało się, że miał rację. No i tak jak wspomniałem, początek bardzo dobry, no i niestety duża zadyszka w końcówce. Także no spodziewałem się więcej, choć nie powiem, że to była zła runda w wykonaniu stalowców, mimo wszystko.
Zła na pewno nie była.
Ten początek nas rozochocił chyba wszystkich.
No to pewnie wszystkich tak, że to już tak się zaczęło świecić, no ale trzeba brać to, co jest. Kilka meczów po prostu uciekło, że można było coś ugrać więcej.
Mhm. Jeszcze wiesz, gdyby na początku to byli rywale w takim teoretycznym, tylko w teorii zasięgu stalowców, to pewnie byśmy nie mówili o rozczarowaniu, mówię to głównie w swoim kontekście.
Mhm.
Natomiast tak jak wspomniałem, że pokonanie tych dwóch mocnych przeciwników, których wymieniłem, no, rozbudziło oczekiwania moje, dziennikarze, czy też na pewno innych kibiców.
Tym bardziej, że to na pewno nie były przypadkowe wygrane, prawda?
Otóż to tym bardziej nie, nieprzypadkowe, no ale piłka cały czas pokazuje, że liczy się pokora i zawsze trzeba twardo stąpać po mhm. ziemi.
A jakie w takim razie wiążesz nadzieje z nadchodzącą rundą wiosenną, znaczy z tą piłkarską wiosną, no bo runda wiosenna powiedzmy, że się już zaczęła w grudniu.
W grudniu. Podejrzewam, że mam też taką nadzieję, że Stal Rzeszów na pewno odrobi pewną lekcję z tej końcówki poprzedniej części sezonu i na pewno będzie lepszą drużyną i da nam wszystkim tyle radości, co w poprzednim sezonie, w drugiej właśnie części tych rozgrywek, kiedy w pewnym momencie wygrywała na zawołanie i to robiła w efektownym i w efektywnym stylu. Myślę, że teraz będzie podobnie, ale już nie będę tutaj bawił się w proroka, czy Stal wejdzie do tej najlepszej szóstki, czy nie.
Mhm.
Wiem, że taki jest cel klubu. No, natomiast te sześć punktów troszeczkę w pewien sposób, biorąc pod uwagę, ile drużyn bije się o te najwyższe cele, to mimo wszystko jest dużo. No ale z pokorą patrzmy na to wszystko. Ja wierzę i prawie jestem przekonany praktycznie, że Stal Rzeszów będzie jeszcze lepszą drużyną. A co to da, zobaczymy na koniec sezonu.
Mhm. Można powiedzieć, że już się przyzwyczailiśmy, że w Stali Rzeszów zimy są raczej spokojne.
Tak.
Nie ma żniwa dla dziennikarza.
Nie ma.
<laughs> Jeśli...
Teraz było tak samo, jak w poprzedniej.
Yy, aczkolwiek troszkę się podziało mimo wszystko.
Oczywiście, to, to pewnie.
Pewne zmiany kadrowe się dokonały. Mamy kilka nowych twarzy w zespole i właśnie jak ty oceniasz okienko, znaczy okienko jeszcze trwa, tak? Okienko jeszcze nie jest zamknięte, ale powiedzmy dotychczasowy przebieg okienka transferowego.
Bardzo spokojnie, bardzo spokojnie. Tak jak zaznaczyłeś na początku, że te, ten czas Stali Rzeszów przeważnie wygląda spokojnie, choć oczywiście były zmiany, natomiast nie działo się tyle co w innych klubach, prawda? Między innymi w Miedzi, o której też będziemy sobie zaraz rozmawiać.
Zgadza się?
Oceniam jak najbardziej pozytywnie. Po tych meczach sparingowych ciężko jest cokolwiek więcej powiedzieć, natomiast trzeba na pewno podkreślić formę Michała Musika, bo na pewno on rzuca się tutaj wszystkim w oczy. Cztery gole tego dorosłego napastnika w pięciu meczach sparingowych. Jest to też najlepszy egzekutor Stali Rzeszów. W czwartej lidze zdobył dwadzieścia trzy bramki, prawda, czyli przekroczył liczbę meczów, strzelał jak na zawołanie, no i pokazuje z zespołami z dużo wyższej półki, że także potrafi strzelać bramki. Widziałem go na żywo w sparingach, wygląda bardzo okazale i tu na pewno warto się przy tym zawodniku zatrzymać, w takim sensie, że warto go obserwować, jak będzie sobie poczynał w lidze, bo biorąc pod uwagę uraz Tomka Bały, no to wszystko wskazuje na to, że wejdzie z marszu na jego pozycję, więc tu jestem ciekawy, jak sobie poradzi i tu ten transfer na pewno oceniam bardzo pozytywnie, z dużymi nadziejami.
Mhm.
Kwestia natomiast Ksawerego Kukułki. No, musimy zobaczyć.
Mhm.
Musimy zobaczyć. Będzie na pewno rywalizował z Milanem Simczakiem. Sparingi jak najbardziej pozytywne. Może nie było jakiegoś efektu wow, ale zaprezentował się bardzo solidnie, to trzeba podkreślić, na tej lewej obronie. No i co? Młodzieżowcy, Dominik Gujda, Kuba Kucharski.
No właśnie, to aż serce rośnie, jak kolejni młodzi wchodzą i w ogóle nie widać po nich, że to są jacyś młodzi, że przyszli tacy przestraszeni, prawda?
Tak. Tak, otóż to.
Oni wchodzą i po prostu grają.
Wchodzą i grają, nie boją się, bez kompleksów, odważnie podejmują decyzje z pełną odpowiedzialnością za te decyzje. No na pewno mieli swoje pięć minut. Dominik Gujda nawet wybiegł w wyjściowej jedenastce w ostatnim meczu z Sandecją Nowy Sącz, a biorąc pod uwagę skład stalowców, wydaje się, że to taki niejako pierwszy garnitur, patrząc po poprzedniej rundzie, jacy piłkarze wychodzili.
Mhm.
Zabrakło oczywiście między innymi Seby Tila, natomiast tego dnia nie mógł także wystąpić w meczu z Wisłą Puławy. Natomiast no, biorąc pod uwagę, że Dominik tak pokazywał się również nie tylko w tym meczu wyjściowej jedenastce i zaprezentował się z niezłej strony, można oczekiwać, że ten wychowanek Stali Łańcut, jeśli się nie mylę, to będzie rósł z meczu na mecz. Tego mu oczywiście życzę. Ma bardzo dobry klimat, jeśli chodzi o Stal Rzeszów, gdzie połączenie młodzieży z doświadczeniem po prostu wydaje owoce. No i tego mu życzę. Mam nadzieję, że Kuba także jako szesnastolatek to też jest mega, mega wyróżnienie, mega wyzwanie. Także jedną bramkę tak już ze, ze Słowakami, także no nic, tylko gratulować.
Już ma bramkę. <laughs>
Mam nadzieję, że ci chłopcy będą róść w oczach i pod taką dobrą opieką tych starszych kolegów na lata będą po prostu później już zawodnikami pełną gębą, jeśli chodzi o Stal Rzeszów. No i miejmy nadzieję, że tak jak Szymek Kądziołka, Szymek Łyczko, tak szybko wypłynie ta wspomniana przez nas dwójka.
Oczywiście, że tak. A oczywiście są jeszcze Filip Zontak, yy, Blavy.
Tak, i ta cała, tak, ta cała grupa, która wystąpiła w meczu z Wisłą Puławy, także to też pokazali się bez jakichkolwiek kompleksów z zespołem drugoligowym, prawda? A nie też no, nie mieli zbyt wiele pola do popisu, jeśli chodzi o zdobycie doświadczenia, bo grali albo w juniorach, albo w drugiej drużynie w okręgówce, więc no, wchodzą i udowadniają, że Akademia Stali Rzeszów naprawdę na skalę Polski wykonuje fantastyczną robotę.
Mhm. Dziękujemy bardzo. <laughs> Przekażemy dalej. E, Łukaszu, przechodzimy do tego, co przed nami, czyli inauguracja piłkarskiej wiosny, mecz wyjazdowy z Miedzią Legnica, po prostu jednym z faworytów do awansu. I tu chyba kropkę, tu nie ma co się rozwodzić, prawda?
Nie ma co się rozwodzić. Miedź, no, obecnie trzeci zespół ligi, trzecia najlepsza ofensywa ligi, trzecia najlepsza defensywa ligi, tylko dwa oczka straty do Arki Gdynia, bardzo dobre pole position do tego, aby już wnet wejść do tej najlepszej dwójki, oby nie po najbliższym meczu ze Stalą Rzeszów, ale tak, no faworyt do awansu i tak jak wspomniałeś, można byłoby postawić kropkę i się nad tym nie rozwodzić.
Natomiast no, co chwilkę sobie tylko powiemy, że biorąc pod uwagę formę Miedzianki z rundy jesiennej, biorąc pod uwagę to, jak się wzmocniła teraz, jak grała w sparingach, bo grała pięć meczów kontrolnych, była na zgrupowaniu w Turcji, tam wygrała wszystkie trzy mecze sparingowe, pokonując między innymi Zorię Ługańsk, czy rywala z Helsinek z Ekstraklasy Finlandii, czy pokonując lidera zaplecza Ekstraklasy rumuńskiej. To wszystko pokazuje, że ten zespół naprawdę jest bardzo dobrze poukładany, nieźle gra w piłkę, wzmocnił się na tyle, aby wrócić do Ekstraklasy. Na pewno taki jest cel w Miedzi i biorąc pod uwagę formę zespołu, kolektyw, choć są indywidualności, ale to nie są takie indywidualności jak choćby Karol Czubak czy Angel Rodado.
Mhm. Tak.
Na przykład yy, Marcel Mansfeld z pięcioma bramkami jest najlepszym strzelcem drużyny, a tego piłkarza już w Legnicy nie ma, ponieważ został wypożyczony do Odry, dokładnie, mhm.
Został wypożyczony Odry.
prawda? Benedykt Miodź także ma pięć bramek, nie? Na trzydzieści siedem goli tego zespołu Benedykt Miodź oczywiście został w drużynie, jest to lider formacji Tadeusza Mamrota, no ale tam każdy zawodnik pracuje po prostu na tak dobry wynik, to nie jest, mówię, taki ktoś jak tak, tak jak Angel Rodado, że można powiedzieć, że, że, że ten piłkarz no, no, no jest wow i, i Wisła może mieć gorszy dzień, a on jeden potrafi rozstrzygać losy meczu.
Tam się akcenty rozkładają, prawda?
Tam każdy jest w niejako bardzo dobrej formie i ci wszyscy zawodnicy tworzą kolektyw. Teraz też ten zespół się wzmocnił, więc Stal Rzeszów już na dzień dobry ma bardzo, bardzo, bardzo ciężki orzech do zgryzienia.
Latem mówiliśmy to samo, na pewno. Oczywiście nie pamiętam dosłownie, ale na pewno było tak samo.
Ale też, też, też.
A Stal Rzeszów wygrała jeden do zera.
I to jak?
Wygrała zasłużenie.
Pewnie bardzo, otóż to.
A my sobie teraz przypomnijmy najpierw tę jedyną bramkę autorstwa Cezara Peni.
Tym razem wyjątkowo piłka odchodząca od bramki, to jest gol! To jest gol! Ależ bramka Cezara Peni, jeden do zera dla Stali Rzeszów. Kilkukrotnie próbował przedłużać piłki głową, a zamiast przedłużenia ostatecznie trafia do siatki.
Fajny to był mecz, bo to nie jest też, że Miedź zagrała słabe spotkanie, bo to też tak nie było.
Tak, bardzo przyjemnie się go oglądało, pamiętam.
Po prostu my dopiero w końcówce tak naprawdę Miedź zaczęła zagrażać.
Tak, tam nawet słupek raz uratował Krzyśka Bąkowskiego.
Tak, raz był słupek, zgadza się, ale generalnie przez większą część spotkania to stalowcy nadawali ton wydarzeniom, to stalowcy mieli swoje sytuacje, no i w końcu padła ta jedna, jedyna zwycięska bramka.
Pewnie. Tak, i nos Marka Zuba, wejście Cezara Peni, dośrodkowanie na, jak to widzieliśmy, bliższy słupek. Bardzo ładna bramka Cezara, widziałem to z wysokości trybuny, praktycznie na najwyższej kondygnacji, bardzo ładnie to wyglądało, ale i sama gra, bo to wiadomo, to był stały fragment gry, a biorąc pod uwagę organizację gry głównie w ofensywie, no to Stal nadawała ton wydarzeniom na boisku, biorąc pod uwagę też z kim się mierzyła, no Życzylibyśmy sobie wszyscy tutaj, żeby Stal powtórzyła swoją formę, <laughs> tak, a jak nie formę, to chociaż wynik z tego spotkania, bo naprawdę gra cieszyła kibiców i nawet trener Mamrot, jeśli dobrze pamiętam, po prostu przyznał, że Stal wygrała te zawody zasłużenie.
Mhm. Taka powtóreczka. Tak, nie czarował, nie czarował trener Miedzianki. No i właśnie, trener Miedzianki, pan Ireneusz Mamrot, to doświadczony trener, który pierwszą ligę, mimo że miał przerwę, bo pracował w Ekstraklasie, ale znają bardzo dobrze i zawsze umie dobrze przygotować zespół do rozgrywek ligowych.
Tak jest.
No i właśnie między innymi jego osoba sprawia, że chyba w Legnicy słowo awans albo, znaczy stwierdzenie, nie słowo, tylko stwierdzenie awans albo śmierć troszkę nabiera e, znaczenia, bo tam chyba sobie po prostu nie wyobrażają, żeby Miedź mogła nie awansować.
Tak, jak najbardziej wszyscy to podkreślają, nawet mówił o tym ostatnio w wywiadzie dla telewizji klubowej Adrian Kowacewicz, czyli środkowy obrońca, który został wybrany teraz tak, kapitanem drużyny, mówił właśnie, że no taki jest cel, ale jak najbardziej nie ma się co dziwić Miedziance, ponieważ sposób gry, prawda, te nazwiska, kolektyw, jak wspomniałem, no wszystko wskazuje na to, że Miedź ma wszystkie potrzebne atrybuty, wszystkie potrzebne narzędzia, aby po prostu wrócić do najwyższej klasy rozgrywkowej.
Nowy kapitan.
Te dwa oczka straty do Arki, Arki też osłabionej odejściem Karola Czubaka, teraz wydaje się naprawdę bardzo szybko do odrabienia. Nie, oczywiście nie wybiegamy w przyszłość, ale Miedź ma naprawdę wiele, jeszcze raz się powtórzę, wiele argumentów, aby awansować nie po prostu z miejsc bezpośrednich, już nie mówiąc o barażach, i chyba taki jest cel, bo wiadomo, celem jest awans, ale myślę, że tym celem jest także awans.
Mhm.
Jeszcze nie słyszałem takiej jasnej deklaracji ze strony Miedzi, że celem jest po prostu awans z dwóch pierwszych miejsc. No bo
Wszyscy dobrze wiemy, jak to w barażach bywa.
wszyscy dobrze wiemy, Arka coś też wie o tym najlepiej, ale nie zostawmy już Arkę, to jest tak, także bardzo silna, bardzo dobra drużyna, ale na dzień dzisiejszy Miedź, nawet w kontekście tych trzech ostatnich zwycięskich sparingów z bardzo dobrymi zespołami, wygląda na ekipę, która po prostu jest dużym, jeszcze raz podkreślę, dużym faworytem do awansu.
Mm.
No i kwestia tylko po prostu, czy w zespole, wiesz, nie pojawi się na przykład jakaś presja. Awans albo śmierć, powiedziałeś, że może tak, wiadomo, wiadomo, to tak.
Znaczy to jest wiadomo, to jest nadużywane już stwierdzenie, prawda? To jest trochę tak z mrugnięciem e, powiedziane, bo to, to awans albo śmierć to już chyba było z G K S-em Katowice lata temu ukute to stwierdzenie, no i wiemy dobrze, że dopiero teraz się przed rokiem udało.
No. Tak, już po...
E, I myślę, że tam aż tak w Legnicy nie podchodzą tak drastycznie do tematu, ale tak bardziej chodziło mi o podkreślenie, że tam naprawdę celem, konkretnym celem jest awans.
Otóż właśnie to. Tak, jak najbardziej. Wszyscy wiedzą, jak wygląda drużyna po tych sparingach, po jednostkach treningowych, no i po tych nazwiskach, które są fajne indywidualności w tym zespole.
Czyli no nie, nie po to, powiedzmy, ściągasz z powrotem Bochnaka, żeby się zadowolić walką o miejsca, nie wiem, cztery osiem.
Tak.
Na przykład. Prawda? Między innymi.
Czy Wojciecha Hajdę razem mają ponad sto meczów w Ekstraklasie, no to, to, to naprawdę...
Tak. Mhm. No Bochnak to jeszcze do niedawna była gwiazda rozgrywek pierwszoligowych, prawda?
Tak, no.
Bodajże dwa lata temu odszedł do Cracovii.
Otóż to i, i mimo, że teraz jesienią nie grał, wystąpił tylko w trzynastu meczach, za każdym razem wchodził z ławki, ale zdobył dwie bramki i jak wspomniał, wiesz, w wywiadzie dla Przeglądu Sportowego był zdeterminowany, aby odejść do zespołu, który wykorzysta jego możliwości.
No to też. Mhm.
I po zbadaniu rynku stwierdził, że Miedź wykorzysta jego możliwości i naprawdę ten zawodnik ma papiery na grę, choć sam stwierdził, że to jest krok w tył w wywiadzie dla Rzeczonego Przeglądu Sportowego, ale świadomy tego i wierzy w to mocno, że jeśli uda się zrobić awans, to po prostu stwierdzi, że warto było wówczas zrobić ten krok w tył.
Mhm.
Sam jestem ciekaw, jak ten zawodnik sobie będzie radził, ponieważ jest to głównie skrzydłowy, bardziej prawa flanka, a ma konkurencję w postaci Damiana Michalika, który myślę, że z pewnością wybiegnie w podstawowym składzie.
Mhm.
Jest Jacek Podgórski, ale Jacek Podgórski będzie pauzował za żółte kartki, a w obliczu wcześniejszej kontuzji Damiana to Jacek Podgórski był tym podstawowym niejako prawoskrzydłowym.
Mhm.
No i zobaczymy, jak teraz Mateusz wejdzie właśnie w tą rywalizację. Na pewno ją wzmocni, na pewno myślę, że Miedź będzie przez to mocniejsza, choć też Mateusz w ostatnim sparingu z liderami drugiej ligi rumuńskiej pojawił się na boisku dopiero po zmianie połów, no ale to jeszcze oczywiście o niczym nie świadczy. Na pewno jest to zawodnik jak na pierwszą ligę topowy przez dwa i pół sezonu, pięćdziesiąt trzy mecze w Ekstraklasie. No, to między innymi to nazwisko pokazuje, że że tak jak wspomniałeś, nie po to Miedź ściągała takiego gracza, żeby zadowolić się wejściem do strefy barażowej.
Mhm.
Tak powiedzmy, tak.
Tylko i wyłącznie. Zdecydowanie tak. Najmocniejsze strony Legniczan. Wspomniałeś kolektyw, a jeśli byśmy mieli mimo wszystko postawić na jednostki, no to mówiłeś też o Miociu, który jest taką no, chyba największą gwiazdą drużyny, a na pewno facetem z najfajniejszym, najciekawszym C V. E, kogo jeszcze byś tak wskazał jednostkowo?
I jednostkowo
Damiana oczywiście wszyscy znamy, prawda?
tak.
Także może nie musimy już Damiana reklamować.
Otóż to dwóch zawodników z lewej strony boiska. Florian Hartherz, czyli zawodnik z przeszłością, tak, i tego też, też dobrze znamy, który gra wyżej, jeśli chodzi o lewą stronę boiska, Kamil Antonik, tak, razem mają dwanaście asyst, jest to najlepszy wynik, jeśli chodzi o tak zwane ostatnie podanie.
I pewnie tego, co też dobrze znamy, tak? Czyli Kamil Antoni.
Przypominam sobie tutaj ostatni mecz Miedzi w poprzednim roku. Ostatni mecz o punkty z Wisłą Kraków po zagraniu Kamila Drygasa indywidualną akcją z lewej strony szedł do środka i strzelił bramkę przy Reymonta. Jest to taki jego znak firmowy i na pewno ozdobą, słuchaj, myślę, tego spotkania może być pojedynek właśnie Kamila Antonika na, z Patrykiem, przepraszam, z Patrykiem Warczakiem, tak.
Z Patrykiem. Mhm.
Czyli najlepszy, jednego z liderów ligi, jednego na pewno z liderów Miedzi kontra najlepszego obrońcę Betclic pierwszej ligi, prawego obrońcę, także na pewno to będzie ozdoba tego meczu.
Mhm.
Myślę, że sprawi, ich pojedynki sprawią, że te zawody będą bardziej ciekawsze. No i to są ci dwaj zawodnicy, Florian Hartherz i Kamil Antonik, licząc oczywiście Benedika Miodzia, który jest obecnie najlepszym strzelcem zespołu, nie licząc Chorwata, ta dwójka ze wskazaniem bardziej na Kamila Antonika, bo wiadomo, gra wyżej, strzela bramki. Tu trzeba na pewno będzie na ten duet uważać.
Spora siła ofensywna, to bez wątpienia, mimo że tak jak sam wcześniej mówiłeś, tam się akcenty rozkładają na kilku piłkarzy, nie konkretnie na jedno jakieś nazwisko.
Tak, kilku piłkarzy oczywiście.
A, czyli co, pewnie możemy się spodziewać y, Miedź po przerwie w rozgrywkach, gra u siebie, będzie pewnie chciała ruszyć od początku.
Od początku tak i zepchnąć Stal Rzeszów do defensywy.
Tego się spodziewasz?
Spodziewam się dokładnie tego. I bardzo jestem ciekaw, jak to wygląda, będzie wyglądało teraz, jak te akcenty ofensywne przełożą się na atak pozycyjny. Jeśli chodzi o mecz w Rzeszowie, o którym sobie powiedzieliśmy, to Stal była tą stroną inicjatywną.
Mhm.
Tu podejrzewam, że będzie inaczej. Natomiast Miedź to też nie jest taki zespół, który yy, oczywiście chce dominować na połowie przeciwnika, ale z przekroju tych dziewiętnastu poprzednich kolejek nie był liderem, jeśli chodzi o właśnie tego typu przewagę na połowie rywala. Tu oczywiście przoduje Wisła, Termalica, Arka, w tym nawet zestawieniu posiadania piłki, które już nieraz tutaj wspominałem, Miedź Legnica jest na przykład szósta w tej klasyfikacji, utrzymując się przy futbolistce równo przez pięćdziesiąt jeden procent czasu.
Mhm.
Szczebel wyżej jest za to Stal Rzeszów, która utrzymuje się przez pięćdziesiąt dwa przecinek pięćdziesiąt procent czasu, więc to też nam pokazuje pewne akcenty, gdzie Stal bardziej dążyła do tego, aby utrzymywać się przy tej piłce, ale biorąc pod uwagę na przykład to, jak Miedź gra w końcówce sezonu, pamiętasz, że rozmawialiśmy teraz w sobotę o Miedzi w trakcie sparingu Stali Rzeszów z Sandecją Nowy Sącz i powiedziałem Ci, że oglądając mecz Miedzi z Wisłą, ten ostatni, o którym sobie wspomniałeś, wspomniałem, byłem pod wrażeniem gry Miedzi.
Mhm. Mhm.
Dlaczego? Bo grając z Wisłą, praktycznie Wisła każdego rywala dominuje. No Termalikę to po prostu najlepszy zespół pierwszej ligi.
Mhm.
Wisła po prostu zjadła, dominowała.
Był to ogólnie fantastyczny mecz Wiślaków. Zarką też dominowała do czasu, kiedy Wiktor Biedrzycki nie dostał czerwonej kartki, no to wtedy role się odwróciły, ale tak naprawdę biorąc pod uwagę te dziewiętnaście kolejek, Miedź była jedynym zespołem, który potrafił zepchnąć w grze jedenaście na jedenaście Wiśle tak mocno i ogólnie po końcowych dziewięćdziesięciu minutach mieć więcej procent czasu piłki przy nodze, a mecz był przy Reymonta. No coś niespotykanego.
Mhm.
Ten mecz pokazał mi, że po prostu Miedź ma wiele, wiele, wiele możliwości. Może nie nastawiła się tak stricte na atak pozycyjny, jak to robi Wisła Kraków, ale umie grać z kontry, umie grać mocno w ataku pozycyjnym. No i przed Stalą Rzeszów jeszcze raz powtórzę się, ciężkie, ciężkie zadanie, bo nie wierzę w to, że Miedź będzie bardziej czekała na to, co zrobi Stal i będzie chciała kontratakować, czy to na przykład po stronie Damiana Michalika, czy Kamila Antonika. Oczywiście będziemy oglądali różne fazy meczu, ale podejrzewam, że to jednak Miedzianka będzie chciała zepchnąć Stalowców do defensywy.
A teraz posłuchajmy sobie, co przed tym spotkaniem mówił Andreja Prokić.
No mieć bardzo doświadczony zespół, e, który już tą cel ma bardziej zarysowaną. Po prostu oni, oni jedyny cel, jaki mają, to jest tylko awans do Ekstraklasy i myślę, że wszystko robią, żeby się to stało jak najszybciej. Myślę, że nie możemy pójść na hura z takim przeciwnikiem, aczkolwiek myślę, że oni będą chcieli mocno narzucić swoje tempo i, i będą chcieli szybko strzelić bramkę. Musimy to wytrzymać i, i momentami mieć swoje sytuacje i wykorzystywać ich. Myślę, że w takich spotkaniach bardzo ważna rzecz będzie ta nasza skuteczność, bo Miedź to już nie, wydaje mi się, nie będzie ten zespół, co grał tutaj z nami, że już tak jakby się bardziej dotarli i lepiej, lepiej już wygląda, co pokazała też końcówka sezonu, że oni już, już są dość wysoko i na pewno mecze u siebie jak mają, to będą chcieli punktować, więc myślę, że Miedź mocno zaatakuje i my po prostu musimy być skoncentrowani, musimy wiedzieć, po co tam pojechaliśmy i, i szukać swoich sytuacji. Z drugiej strony najlepiej by było kontrolować całe spotkanie, ale wiemy, że to się nie da nawet grając ze słabszym zespołem, więc po prostu będziemy chcieli wykorzystać swoje momenty i będziemy w defensywie szczelni i, i, i tyle.
Przechodzimy w, już można powiedzieć do finiszu pomału. E, mocno chwaliłeś, mocno ja chwaliłem Miedź Legnica. Gdzieś jednak słabsze strony muszą być. E, znalazłeś je?
Nie.
Nie?
<laughs> Nie.
<laughs>
Wiesz co, nie, ciężko, ciężko teraz.
Znaczy, bo jak popatrzymy sobie na personalia, to ciężko znaleźć, no bo bramkarz, nasz dobry znajomy Kuba Wrąbel, klasowy bramkarz, jakby nie patrzeć.
To oczywiście.
Defensywa, mówiłeś, trzecia w lidze. Ofensywa trzecia w lidze.
Trzecia w lidze.
Miejsce trzecie w lidze.
Trzecie, tak.
Także ciężko znaleźć, no ale na pewno, no jak każdego, da się czymś zaskoczyć.
No tak, tu na pewno da się czymś zaskoczyć i na pewno takim Większym czy mniejszym bólem głowy dla Miedzi może być to, że Stal będzie grała bardzo intensywnie, tak jak na przykład przypominam sobie sparring z Koszycami, gdzie to była dobra, intensywna gra w wysokim pressingu i żeby po prostu Stal grała to, co lubi najbardziej, czyli jak wspomniałem, wysoka obrona i jak najczęściej piłka przy nodze, aby Sebastian mógł sobie dyrygować z Karolem Łysiakiem czy Szymkiem Koziołką, komu zagrywać piłki do naszych szybkich skrzydłowych.
Mhm.
Jeśli Stal będzie grała na swoich zasadach, to może mieć Miedzianka ból głowy, bo tu grała w Rzeszowie z Miedzią, równie ofensywną, równie mocną, która aż tak Bóg wie, się nie, Bóg wie jak się nie zmieniła, to naprawdę Miedź może mieć kłopoty.
Mhm.
Nie chcę szukać, wiesz, słabszych stron, bo to jest oczywiście zadanie Stali Rzeszów, choć te trzy ostatnie sparingi były w Turcji i raczej tam nikt z biało-niebieskich nie miał swojego szpiega i wysłannika, natomiast były to mecze dość pewnie wygrane przez popularną Miedziankę i biorąc pod uwagę te sparingi, czy też ostatni mecz wspomniany już z Wisłą Kraków, to naprawdę ciężko jest znaleźć w Miedzi słabsze punkty. No na pewno, tak jak wspomniałem, dobra, konsekwentna gra od początku wyższej broni w ataku pozycyjnym Stali Rzeszów może troszeczkę sprawić kłopotu Miedziance. No bo co tu innego powiemy, każdy zawodnik jest w pewien sposób liderem tego zespołu i ci wszyscy zawodnicy tworzą właśnie kolektyw, jeśli chodzi o Miedź, więc Stal Rzeszów też musi zagrać kolektywem już tak jak nas przyzwyczaiła, aby po prostu wygrać to spotkanie, bo też no nie oszukujmy się, wiadomo, Miedź będzie faworytem, ale Stal nie jedzie tam po remis.
Zdecydowanie tak. No i pewne jest, że też trzeba od początku do samego końca na sto procent zachować koncentrację, bo
Tak żeby nie powtórzyło się już to, co parę razy miało miejsce.
jeden moment dekoncentracji przeciwko takiemu rywalowi może być po prostu bardzo drogi.
Mhm. Otóż to i, i wiesz co, też tutaj po depresie pewnymi statystykami, tak już może na pocieszenie, bo tak na pewno wszyscy patrzą na papier, patrzą na te wzmocnienia Miedzianki, pomyślą sobie o tych sparingach, o których powiedzieliśmy, no to faktycznie Miedzianka będzie dla Stali nie tyle, że niewygodnym rywalem, ale po prostu no dopiszę sobie trzy punkty i tyle, nie? Natomiast popatrzmy sobie na współczynnik goli oczekiwanych, to oczywiście poprzednia runda i Stal Rzeszów w meczach wyjazdowych jest drugą drużyną pod tym względem X G, jest to dokładnie punkt jeden przecinek jeden kropka osiemdziesiąt pięć. No i skoro ta statystyka, która Stalowców winduje tak wysoko w tych golach oczekiwanych, no to miejmy nadzieję, że Stal Rzeszów nie...
A że drugie miejsce jest wyższe od trzeciego.
Tak, otóż to, natomiast Miedź jest w tej Legnicy niżej.
<laughs>
Natomiast jeśli chodzi o mecze domowe pod względem X G, to Miedź jest na pudle, na trzecim miejscu, dokładnie jeden kropka dziewięćdziesiąt, więc to pokazuje, że będzie
Mhm. No, ale drugie miejsce jest wyższe od trzeciego.
no, drugie miejsce w meczach wyjazdowych, otóż właśnie to, więc tutaj można się w pewien sposób pocieszać, że w tych meczach wyjazdowych w poprzedniej rundzie Stal tworzyła sobie tyle okazji, gdzie ten współczynnik X G G wywindował stalowców tak wysoko, więc miejmy nadzieję, że Stal nie spuści stonu i nadal będzie tworzyła okazję, nie tyle je tworzyła, tylko dołoży jeszcze więcej skuteczności i naprawdę Miedź będzie miała problemy.
Zamieniała na bramki. Super. Dziękuję, Łukaszu.
No, myślę, że nie ma co więcej dopowiadać.
A wszystko okaże się w sobotni e, późny wieczór. Dziękuję, Łukaszu, za wizytę w studio. Wam dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.
Dzięki, Miłosz wielkie.